Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Bardzo intensywny blask. Do 100% pokrycia siwych włosów i 8 tygodni bogatego koloru dzięki żelowej formule z olejkiem. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference.
Persil. Kiedy dobre uczynki pozostawiają po sobie trudne plamy, czas dać z siebie wszystko z kapsułkami Persil Discs. Wypróbuj naszą najlepszą formułę do usuwania plam i higienicznej świeżości pralki dla perfekcyjnej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci. Głęboka czystość. To musi być Persil.
Zwalczaj ostry napad migreny. Wystarczy tylko jedna tabletka leku Nomigren. Nomigren. Powiedz nie migrenie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy,
który czasem sam potrzebuje wsparcia. Nowość. Wypróbuj Actimel Plus z witaminą C, magnezem i aż trzykrotnie większą zawartością witaminy D. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnez o poszerzonym składzie.
Znowu te skurcze.
Bo ciągle chodzisz na wysokich obcasach.
Bo regularnie biegam. Ale ty coś na to bierzesz.
Neomag Skurcz. Neomag Skurcz zawiera odpowiednią dawkę magnezu, a do tego jeszcze potas. Odkąd stosuję Neomag, skurcze mnie nie dotyczą.
Mimo że nosisz wysokie obcasy?
Mimo tego, że biegam.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes.
Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak?
Sama biotyna może nie wystarczyć. Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
Mam stosować dwa produkty?
Jeden. Biotinozin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
Twoje stawy mogą potrzebować wsparcia. Przez cały dzień ciężko pracują, a regenerują się w nocy, kiedy śpisz, o ile dobrze śpisz. Sięgnij po Ortosenal. Wystarczy jedna tabletka wieczorem. Ortosenal wspiera elastyczność i ruchomość stawów. Ortosenal dostarcza też melatoninę i wyciąg z melisy wspomagający prawidłowy sen. Ortosenal sprawi, że będziesz dobrze wyspana, a twoje stawy będą w świetnej formie. Ortosenal. Zdrowy sen, zdrowe stawy.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz. To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze chyba Slimin. Bierze
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
Nie da się ukryć.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie. Po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią Cobonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
W wakacje budzimy się z TTV. Mam coś! Na ziemię! Na ziemię! Śledztwa pełne emocji. Detektywistyczne zagadki.
Co roku ginie tu jedna dziewczyna. To seryjny zabójca?
Kryminalne wyzwania. I szaleństwo zakupów. Albo grubo, bo wcale. Poranki mocniejsze od kawy. Od poniedziałku do piątku od 8:15. Tylko w TTV.
By brzuszek twojego maluszka nie stawał na głowie, podawaj mu codziennie krople Dicoflor Baby. Probiotyk Dicoflor zawiera bezpieczne i najlepiej przebadane bakterie probiotyczne, które wspierają równowagę małych brzuszków. Dicoflor Baby i brzuch nie staje na głowie.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Nowość! Wypróbuj Actimel Plus z witaminą C, magnezem i aż trzykrotnie większą zawartością witaminy D. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Zmiany alergiczne, atopowe zapalenie skóry, ukąszenie owadów. Sięgnij po Maxicortan. Silny lek z maksymalną dawką hydrokortyzonu. Maxicortan szybko łagodzi pieczenie, swędzenie oraz likwiduje zaczerwienienie i wypryski na skórze.
Maxicortan. Jedno rozwiązanie na różne dolegliwości.
Maxicortan. Numer 1 na problemy skórne. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój uśmiech zawsze musi być perfekcyjny, dlatego codziennie stosuję pastę do zębów Ultra Blanc Express. Ultra Blanc znakomicie wybiela zęby, a do tego jej fioletowy kolor pozwala na podbicie efektu śnieżnej bieli zaraz po zastosowaniu. Dzięki Ultra Blanc Express zęby mam zdrowe i zawsze białe, a uśmiech nieskazitelny. Ultra Blanc, ultra białe zęby. Teraz nowość. Wybielająca pasta z dodatkiem 24-karatowego złota. Ultra Blanc Gold.
Kobiety dzielą się na te, które wciąż szukają prostego sposobu, żeby mieć miękkie i gładkie pięty na długo, oraz na te, które już poznały Regenerum. Regeneracyjny peeling enzymatyczny do pięt w formie rolonu. Regenerum rozpuszcza martwy naskórek, usuwając zrogowacenia i odciski bez efektu łuszczenia. Regenerum jest wygodny w użyciu i nie brudzi rąk. Peeling Regenerum to profesjonalny zabieg podologiczny, który zrobisz w domu. Regenerum. Pełna regeneracja.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
Wypadanie włosów? Większość sięga po biotynę. Natomiast w cyklu wzrostu włosa równie ważny jest cynk. Bez niego cebulki słabną, a włosy wypadają. Dlatego polecam Biotinozin, jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo, dzięki temu hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.